Udało nam się złapać człowieka, który tędy przechodzi, pan Wiktor z Wału Krężnego. Panie Wiktorze, jak pan ocenia dominantę i to przejście podziemne?
Przejście według mnie się sprawdza, ale powinno być wyjście jeszcze na ulicę Fabryczną. A że to jest, obiekty są niewynajmowane, bo po prostu jest mały ruch. Jak będzie uruchomiona nowa partia, to myślę, że, że wtedy to się ruszy.
Będzie więcej chętnych, tak? Na interes w tym miejscu tutaj.
Tak myślę.
A to jest wygodne przejście? To, że nie trzeba przechodzić przez ulicę, pokonywać pasów kilku?
Dla mnie tak.
Przejściem pod dominantą przeszedł dzisiaj też pan Wacław z Placu Staromiejskiego. Panie Wacławie, jak się panu to przejście podoba? Ma sens, czy, czy niespecjalnie?
Proszę pana, no nie wiem, czy to jest jakiś sens, ale, ale, ale to no, no ładnie, pięknie to wygląda, ładnie, no trzeba przyznać, że ładnie. No i wygoda jest, ale no ludzie coś nie chcą chodzić, więcej idą górą.
Może brakuje po prostu zejścia z drugiej strony mostu.
Może, no mówię jeszcze, żeby było wyjście tam, nie?
Przy spichlerzu.
Do, do spichlerza, no to by było może jeszcze tego, a tak to tu wyjście, tu zagrodzone, na rynek nie ma jak dojść, trzeba iść aż na górę, na schody dopiero przemysłową i dopiero się pan dostanie na rynek, a tak to ludzie idą na rynek tamtędy cały czas idą, nie?
A te puste pomieszczenia drażnią pana?
Proszę pana, one mnie nie drażnią, bo to mi nie przeszkadza, tylko tyle, że no niewykorzystane, bo mówię, tak jak mówię, to jakby ktoś coś otworzył, to był marsz głodu. Oni tam zapowiadali kawiarenki, nie kawiarenki, jakieś sklepiki, ale co z tego, jak ludzie nie idą, to <laughs> nie ma biznesu, właśnie.
To nie ma biznesu.